No i już po długim weekendzie. I zobaczcie, nasza codzienność. Pomyłam miski, teraz będę dawać im puszki. Pogoda przepiękna się zrobiła i ma być już gorąco. Chociaż ja tego nie lubię. Happy kotki na zewnątrz. Gadułka. Także smaczki. A Rudy coś nie bardzo do smaczków jest. Rudiemu tak bardzo nie zależy. Proszę, jak gadułka wcina. Jeszcze chcesz? Jeszcze chcesz? Proszę bardzo. Ty też chcesz? No chodź, Rudy. Chodź, Rudiczek. No masz tu. Masz, Rudy. No masz, Rudiczku. Masz tutaj. Tu masz. No masz tutaj. Tu masz. Teddy też. Ali, co ty tam robisz? Fajny dzień, bo nie za gorąco. Dzisiaj chyba było z 23 stopnie, tylko fajnie. Niebo zachmurzone, może trochę popada, popodlewa, ale nadal wszystko bardzo zielone jest, jak widzicie. Jest fajnie. 2 lipca już, Boże. No co? Sąsiadka już za miesiąc będzie jechała, bo zabukowałam je już w marcu na wyjazd na Wyspy Galapagos i do Peru. Szybko ten czas leci. Rudy, gdzie ty tam idziesz? Moje różyczki jeszcze kwitną, no ale już tak na ostatnich nogach. I obrywam te wszystkie przekwitnięte, więc może jeszcze raz zakwitną. Nie wiem, zobaczymy. Taki wielki koper już. Co tam robisz, Rudy? A tu codziennie teraz mam świeże malinki. Ale tych malin jest. Ja dziękuję. Co, dzióbku? Co tam patrzysz? Gadułka, ty śliczny koteczku. Stary Tedik dalej wcina, nie? A tam Kitek. Co robisz, Kitek? Niedawno trawę kosiłam, zobaczcie już jaka wysoka. Kurczę, jak to rośnie, ale tyle deszczu było. To nic dziwnego.
No i zobaczcie, kupiłam kolejny przecudny kostium kąpielowy. I też właśnie w Owen Sound. Tam zawsze można jakieś fajne rzeczy dostać, także wygląda tak z przodu, a tak wygląda z tyłu. Przepiękny jest. I on normalnie kosztował 150 dolarów, a ja go kupiłam za 45 plus podatek, także wyszło trochę ponad 50. Bardzo fajny zakup i też dobra firma. Kupiłam też te sandałki, które ostatnio obserwowałam z firmy Bagli Myszka. Więc zrobię mały unboxing. One wyglądają tak. Są przepiękne, prawda? Nie wiem, do czego jeszcze je założę i gdzie, ale warto takie fajne buty w swojej szafie mieć. No i one prezentują się tak. Są w takim kolorze off-white. Mają takie ładne, błyszczące koronkowo aplikacje. Podobają Ci się, Ali? Co? Na jakie party pani pójdzie w tych butach, co? A Kiziuś na coś tu poluje. Mają też taki woreczek, żeby się nie kurzyły, jak to jest w luksusowych produktach. Także bardzo fajnie. No i można sobie powiesić w garderobie. Chociaż ja trzymam raczej w pudełkach buty.
Przyjechałam do Owen Sound i zobaczcie, co tutaj się dzieje. Dwa kotki są obce, ale śliczne.
A drugi jest taki, o. Biały w takie fajne czarne łebki. I siedzą i obserwują. Szczególnie ta tutaj siedzi i obserwuje. Bo to jest dziewczynka, zakładam. No chodźcie, kochani. No chodźcie.
Szylkretka tu ogonem bije. Znaczy, że jest zdenerwowana. No chodź, Kićka, zobacz sobie, pojesz. Chodź, pojesz sobie, zobacz, chodź. Cześć. A tamten się będzie, nie syć, chodź, masz tutaj, zobacz. No masz tryteczki, no patrz. No masz, zobacz. No weź sobie. No weź sobie, kociambrze, no. Weź sobie, Kićka, ale jesteś ładna, ale jesteś ładna. No nie chcesz, masz, no masz tutaj, no zobacz, nie sycz. No nie sycz, no masz tutaj, masz. No masz, no masz, pojedź sobie. No. A tamtemu też damy? Ale śliczna jesteś. Takie ładne kolorki. A tam usiadł tamten. Ona chyba nie chce się z nim podzielić. Nie podzielisz się? Nie podzielisz się z kotkiem? A zadbana jest, także dom na pewno ma. No też przyjdziesz, tak? Przyjdziesz, chodź. Chodź, Ubeńku. Chodź, kochanie, chodź. No chodź. No chodź, no zobacz. No zobacz, no cześć. No cześć. Jaki ty jesteś ładny. Jakie ładne umaszczenie, jakie kropki. Masz tutaj, masz, no, wcinaj. Wcinaj, wcinaj, weź sobie. Zobacz tu. Zobacz tu. O, nie bój się jej, tak się patrzy na nią. Nie bój się jej. A ty jesteś kotka czy kocurek? Co? Kotka czy kocurek? Będziemy pod ogon zaglądać? Pokaż. Chyba kotka, chyba kotka. No, chyba kotka druga. Ale piękny koteczek. No coś pięknego, naprawdę. Jeszcze takiego nie widziałam z takim umaszczeniem. Ale jesteście oba jesteście śliczne. Też taka piękność. Trzy kolorka. W zasadzie ona jest tak jakby dwukolorka. Ale trzy. Nie? Ale jesteś ładna też. No cudowne koteczki. I takie spokojne niedzielne popołudnie. Tutaj co chwilę ptaszki podlatują. Wiewiórki do tego karmnika. O, przyleciał. Przyleciał koliberek, zobaczcie. Walczy tam z mrówkami, ale super. Ale fajnie. Pij, malutki, pij.
Fajnie, tak tutaj jest spokojnie. Prawie jak na działce. Ptaszki śpiewają. Teraz akurat jakiś samochód jedzie. Ale taki miły wieczór. Lilie już kwitną, bo to lipiec. Czekam znowu tutaj na koliberka. Czy znowu przyleci? Maluszek jeszcze na kolację przyleciał. A Patryk tam pali ognisko. Fajnie tutaj jest, że można ognisko koło domu palić, bo u nas w Waterloo nie można oczywiście. Raz kiedyś zapaliłam w takim specjalnym czymś do ogniska. To przyjechała straż pożarna. To było okropne, bo nagle mi tu 5 chłopa wchodzi w takim ekwipunku całym, jak do pożarów, do ogrodu. A tutaj jest ok. Patryk się tam uwija, ale on się spalił, bo dzisiaj tu różne rzeczy malowali, drzwi, nie drzwi, na zewnątrz był. Także był blady, a teraz jest jak, nie jak murzyn, no ale bardzo opalony. Tu drzwi jeszcze schną pomalowane od garażu. Jeszcze muszą odmalować, tam są jeszcze jedne do odmalowania z przodu, bo te są tutaj stąd. Ramę też odmalowali. Pomalutku. Co tam, Oli? Tutaj też są drzwi zmienione. Kiedyś były takie solidne do połowy. O, to jest kilka.
Ciekawe. Drugie było fajne. Trzecie, o, to jest okej.
That's it? Słabo.
No okej. Zabawa. Ostatni. Wow, wow, jak wysoko. Jakie ciche.
No to nie.
Jak zimne ognie. W ognisku ciekawe efekty. W ognisku najlepiej.
No, to tak, to tak ciche.
To są, może są takie do ogniska właśnie, żeby wrzucać.
Długo, co?
Ja, dawaj następnego.
Nie, zależy jak to działa, no nie wiadomo. Nie wiadomo jak on...
To bardzo fajne i to nie jest głośne.
Aha.
Super.
Śruboskop.
Fajne.
Mhm. O, musimy...
Wow. Ten jest inny trochę. Ale krótko. Uciekaj.
Ostatnie dwa.
Wow. No ten był taki w tym stylu jak ostatnio.
Tego ogniska nie miałem takiego jeszcze. No i wszystko, nie?
That's it? Już nie było?
Już nie ma.
Okej.
Nie ma. No i...
I 50 baksów poszło z dymem.
No, no.
No i chłopaki dokończyli fajerwerki, bo Zi kupił dla syna znajomych, którzy byli tutaj na ostatni weekend. Ale dwa tak wystrzeliły, że ja im zakazałam, bo po prostu wystrzeliły poziomo. A teraz fajnie. Zobaczcie, jak siedzą. Jak czekają. Jak one czekają. Co, dziubeczki? Co? Stefcia? Auguścik? Rudiczek? Dobra, już nie męczę was, idę. Miski puste, w domu pachnie. Nikt by nie powiedział, że tyle jest kotków. Nie? Powiedz. Gaduła z kitkiem już nie mogą wytrzymać. Dobra, idźcie. Lećcie. Lećcie. I Augustik też. Lećcie, lećcie.
Co, Kitek? W ostatniej chwili przyjechałam. Zobaczcie, jakie kwiaty tutaj sklapciałe. A podlewałam przed samym wyjazdem. No ale to było 2 dni temu. Zobaczcie, ile malin jest. O kurcze, i połamali mi. Rakuny mi połamały. Albo rakuny, albo jakieś inne zwierzęta. Już widziałam, że tyle jest dojrzałych malin i mówię, na pewno mi połamią. No i zobaczcie. Kurczę, no. Zła jestem, bo to jest taki naprawdę fajny krzak, chociaż ten może... Nie, no miałby też tutaj, zobaczcie, miał pączki. Już nie będzie miał. Niestety. No, zajęło mi to 5 minut, zobaczcie, ile uzbierałam malin. Zapomniałam zebrać, zanim wyjechałam, może dlatego też mi połamali, bo tam były dojrzałe, wisiały. No trudno się mówi. A my mamy jedzenie inne dla kotków. Tak na próbę. To jest surowe, to jest akurat królik. I ono jest za drogie bardzo, ale było na takiej specjalnej promocji. Więc Zi wziął. Ono musi być przechowywane tutaj w tym zamrażalniku. No i zobaczymy, jak będą kotki na to reagować. Przychodzi to w takich woreczkach. Tu jest funt, czyli niecałe pół kilo. W każdym razie, jak nie będą chciały surowego, to zawsze mogę im zalać to wrzątkiem i trochę tak w ten sposób podgotować. Jest napisane, że trzeba zużyć w ciągu 3 dni od rozmrożenia. Okej. Rozmrozimy i zobaczymy, czy kotki będą chciały. Czeszemy kotki. Czeszemy kotki. Pokaż się tu gadułka, ale ci fruwają. Ale ci sierść fruwa. Ale daj usiąść, <laughs> bo nie mogę teraz się czesać. A tutaj jakieś łapki rakunów poodbijane. No dawaj. Jejku. Ale futra z tego gadułki wylatuje. Ile z siebie wylatuje tego futra, dziadu. Trzeba kotki czesać, bo jakbym nie czesała, to bym nie dała rady w domu. Nie? Bo dobry odkurzacz jest dobry, ale trzeba kotki wyczesywać. Bardzo często. Ups, uważaj. Zobaczcie, jaki gadułko jest piękny. Jaki to jest piękny kot. Tak, to twoja szczoteczka jest. To jest twoja szczoteczka. Rudiego też wyczesałam przed chwilą. Co, dziubu?
Ma takie większe zęby i mniejsze. W zależności, co trzeba wyczesać. Jak jakieś maty, to tymi większymi, a później małymi. Okej. Dobra. Się bateria kończy. No i teraz Rudiczek kolejny na tapetę. Kolejny na tapetę, nie, kotek? Śliczny, cudowny, cudowny koteczek. Też trochę włosków wychodzi. Też trochę włosków wychodzi. Ale ty jesteś kochany. On się stęsknił tak bardzo. Tak się stęskniłem, nie? Najkrócej jest, a najbardziej się stęskniłem. Kochany mój. Kochany, kochaniutki. Rudiczek. Zawsze słyszałam, że charaktery rudych kotków są cudowne, ale nigdy nie miałam tak naprawdę takich rudych, rudych, bo Auguścik z Leośkiem są tacy beżowi. To nie zaliczam ich do rudych, ale to naprawdę się sprawdza, że te rude koty są po prostu cudowne. Cudowne. Ty kochany. No dobra, kończymy już tego vloga, żegnamy się. Buziaczki, pa. Tak.